Czy twoja mowa ciała ma znaczenie, jeśli chodzi o poznawanie dziewczyn? Otóż tak i nie. Mianowicie, czy twoja mowa generalnie ma znaczenie? Tak, jak najbardziej. Jeśli na randce siedzisz w sposób, który wygląda, jakbyś był zestresowany, może gdzieś się drapiesz, czy robisz coś dziwnego, to wysyłasz komunikację tej dziewczynie, że jesteś zestresowany. Jeśli próbujesz ją pocałować i zamiast po prostu to zrobić, to się wahasz, gdzieś tam się skradasz i tak dalej, to wysyła wszystkie złe sygnały. Ale równocześnie, jeśli po prostu wyluzujesz, pomyślisz sobie, jakbym siedział, gdybym w 100% nie dawał jebania. Co bym robił, gdybym w 100% nie obchodziło mnie, jaki będzie rezultat moich działań. To nagle okazuje się, że nie trzeba robić aż tak wiele, żeby mieć dobrą mowę ciała, bo dobra mowa ciała oznacza po prostu mowę ciała, która nie komunikuje nic złego. Więc po prostu uspokój się, uspokój swoją mowę ciała. Później możesz do niej dodać jakąś ekspresję, możesz lepiej wyrażać to, co mówisz, rękami, czy mimiką, czy kontaktem wzrokowym, ale zacznij od wyluzowania się i to zmieni strasznie dużo.